Sejm w ostatnich tygodniach stał się miejscem, które przyciąga uwagę nie tylko polityków i dziennikarzy, ale także milionów Polaków obserwujących każdą debatę z zapartym tchem. Atmosfera napięcia, politycznych sporów i emocjonalnych konfrontacji osiągnęła poziom, który trudno było przewidzieć. W centrum tego politycznego huraganu znalazł się Donald Tusk, którego reakcje podczas ostatnich posiedzeń wzbudziły prawdziwą burzę. To, co miało być rutynową debatą nad ustawami i projektami, stało się spektaklem dramatycznych słów, gestów i emocji, które natychmiast odbiły się echem w mediach i mediach społecznościowych. Kluczowym momentem tych wydarzeń była wypowiedź Boguckiego, który w sposób bezpośredni i bezkompromisowy ujawnił, co w rzeczywistości myślą miliony Polaków obserwujących Sejm. Jego słowa były jasne, mocne i nie pozostawiały miejsca na interpretację. Bogucki wskazał, że społeczeństwo od dawna czuje rosnącą frustrację wobec elit politycznych, które często koncentrują się na przepychankach personalnych, zamiast na realnych problemach obywateli. Miliony ludzi obserwują Sejm z mieszanką zdumienia, niepokoju i coraz częściej poczucia, że polityka staje się widowiskiem, w którym brak jest odpowiedzialnych działań. Reakcja Tuska była natychmiastowa i wyraźnie emocjonalna. Już na początku dyskusji widać było, że presja, zarówno wewnętrzna, jak i zewnętrzna, osiągnęła punkt krytyczny. Jego ton głosu, gesty i sposób, w jaki odnosił się do innych posłów, wyraźnie wskazywały na frustrację i zniecierpliwienie. Eksperci polityczni podkreślają, że reakcja lidera opozycji była wynikiem kumulacji napięć nie tylko prowokacji ze strony politycznych przeciwników, ale także rosnącej presji opinii publicznej. To moment, w którym polityka i głos obywateli zderzają się w dramatyczny sposób, odsłaniając prawdziwe emocje i napięcia w parlamencie. Bogucki natomiast wykorzystał sytuację, aby w klarowny sposób przedstawić opinię społeczną. Według jego słów miliony Polaków oczekują przede wszystkim skutecznych działań, a nie tylko retoryki pełnej sporów i przepychanek. Wskazywał, że frustracja społeczeństwa wynika z poczucia, że polityka oderwała się od codziennych problemów ludzi, od kwestii ekonomicznych, przez bezpieczeństwo, po sprawy związane z edukacją i służbą zdrowia. W kontekście wydarzeń w Sejmie te słowa miały wyjątkową wagę, ujawniały nie tylko frustrację społeczną, ale także zwiększały presję na liderów politycznych, w tym na samego Tuska, aby reagowali na realne oczekiwania obywateli. W mediach społecznościowych reakcja była natychmiastowa. Twitter, Facebook, Instagram i TikTok wypełniły się komentarzami, analizami nagrań i memami dotyczącymi zachowania Tuska oraz wypowiedzi Boguckiego. Hasztagi związane z wydarzeniami stały się trendami w kilka godzin. Internauci komentowali każdy gest, każdą mimikę, każde słowo. Wiele osób podkreślało, że wreszcie ktoś odważył się nazwać rzeczy po imieniu i ujawnić, co naprawdę myślą obywatele, którzy od lat obserwują działania elit politycznych z mieszanką frustracji i oczekiwania na realne zmiany.
Eksperci podkreślają, że reakcja Tuska była zarówno impulsywna, jak i pełna napięcia politycznego. To nie była typowa, kontrolowana wypowiedź lidera, widać było emocje, które narastały przez długi czas. Presja, jaką odczuwa lider opozycji, wynika nie tylko z działań przeciwników politycznych, ale także z oczekiwań społeczeństwa, które coraz mocniej domaga się konkretnych decyzji i skutecznych działań. To pokazuje, że nawet doświadczeni politycy, którzy od lat operują w trudnym środowisku Sejmu, czasem nie są w stanie całkowicie kontrolować swoich reakcji w obliczu rosnącej presji społecznej. Sytuacja w Sejmie ujawnia także nową dynamikę polityczną. W przeszłości spory i kontrowersje często pozostawały wewnątrz murów parlamentu, a społeczeństwo miało ograniczony dostęp do pełnej prawdy o tym, co się dzieje. Obecnie dzięki transmisjom na żywo, mediom społecznościowym i analizom ekspertów każdy ruch liderów politycznych jest obserwowany niemal w czasie rzeczywistym. Każdy gest, każde słowo i każda reakcja mogą być natychmiast komentowane przez miliony obywateli. To sprawia, że polityka nie jest już izolowaną areną debat, staje się spektaklem społecznym, w którym emocje i opinie obywateli mają realny wpływ na przebieg wydarzeń. Psychologiczny wymiar tego wydarzenia jest nie do przecenienia. Presja, jaką odczuwają liderzy polityczni, jest ogromna. Reakcja Tuska pokazuje, że nawet doświadczeni i charyzmatyczni politycy mogą czasem stracić panowanie nad emocjami, szczególnie gdy czują, że społeczeństwo obserwuje każdy ich ruch i wymaga odpowiedzi na palące pytania. Z kolei słowa Boguckiego pokazują, że politycy mają świadomość rosnących oczekiwań obywateli i potrafią je wykorzystać w debacie publicznej, aby wzmacniać swoją pozycję i pokazywać, że słuchają społeczeństwa. Nie można też pominąć dramatyzmu reakcji posłów i innych uczestników obrad. Widzowie, którzy śledzili transmisję na żywo, zwracali uwagę na napiętą atmosferę, szybkie wymiany zdań, gesty i spojrzenia, które świadczyły o ogromnym napięciu w Sejmie. Niektórzy politycy przeciwni Tuskowi próbowali podważać jego reakcję, inni natomiast podkreślali, że lider opozycji wreszcie pokazał ludzką twarz i emocje, które wcześniej były skrzętnie ukrywane za protokołem parlamentarnym. To pokazuje, że scena polityczna w Polsce staje się coraz bardziej dramatyczna i emocjonalna, a każdy ruch liderów jest uważnie obserwowany. Media społecznościowe stały się prawdziwą areną debaty. Memiczne przeróbki, krótkie nagrania, analizy eksperckie i cytaty z wypowiedzi Boguckiego rozprzestrzeniały się błyskawicznie, zwiększając presję na polityków i wpływając na opinię publiczną. Wielu komentatorów zauważa, że to pierwszy raz, kiedy opinia publiczna ma tak silny, niemal natychmiastowy wpływ na wydarzenia w Sejmie. Każda wypowiedź, gest czy spojrzenie liderów są analizowane przez miliony Polaków, co sprawia, że polityka w Polsce staje się niemal spektaklem społeczno-emocjonalnym. Eksperci od komunikacji politycznej podkreślają, że moment, w którym Tusk nie wytrzymał, oraz odważne ujawnienie opinii obywateli przez Boguckiego pokazują, jak emocje, opinia publiczna i strategia polityczna wzajemnie na siebie oddziałują. Liderzy polityczni muszą teraz nie tylko przewidywać działania rywali, ale również odczytywać nastroje społeczne i reagować na nie w sposób skuteczny.
To tworzy wyjątkową dynamikę, w której każda decyzja, każdy ruch i każda reakcja mają znaczenie nie tylko w Sejmie, ale również w całym kraju. Miliony Polaków obserwują te wydarzenia z mieszanką nadziei, frustracji i oczekiwania. Wypowiedzi Boguckiego pokazują, że społeczeństwo oczekuje nie tylko retoryki, ale konkretnych działań, transparentności i odpowiedzialności. To właśnie te emocje kształtują reakcje polityków, wpływają na atmosferę w Sejmie i sprawiają, że każdy konflikt, każda prowokacja i każda reakcja mają realne znaczenie dla opinii publicznej. Dalsze konsekwencje tych wydarzeń mogą być ogromne. Presja społeczna, reakcje mediów i opinia publiczna mogą wpłynąć nie tylko na przyszłość Tuska, ale także na dynamikę całego Sejmu, przebieg nadchodzących wyborów i decyzje kolejnych liderów. Każde kolejne posiedzenie, każda debata i każda wypowiedź będą teraz obserwowane przez miliony oczu, co zwiększa znaczenie każdego słowa i gestu. Scena polityczna w Polsce nie będzie już taka sama. Moment, w którym Tusk nie wytrzymał, oraz bezpośrednie ujawnienie opinii obywateli przez Boguckiego pokazują, że społeczeństwo ma realny wpływ na to, co dzieje się w Sejmie. Politycy, liderzy i eksperci będą musieli uwzględniać rosnące oczekiwania obywateli, reagować na nie w sposób skuteczny i umiejętnie wykorzystywać każdą okazję do wzmocnienia swojego wizerunku, aby utrzymać zaufanie społeczne. W nadchodzących miesiącach wydarzenia te będą analizowane przez politologów, ekspertów od komunikacji politycznej i socjologów. Każde nagranie, każda wypowiedź, każde spojrzenie Tuska i komentarze Boguckiego będą szczegółowo analizowane, a ich znaczenie wpływać będzie na kształtowanie narracji medialnej i społecznej w całym kraju. To pokazuje, że współczesna polityka nie jest jedynie grą wewnątrz parlamentu, jest spektaklem społecznym, w którym emocje obywateli, reakcje mediów i działania liderów wzajemnie się przenikają. Nie można też zapomnieć o wpływie emocji na samą dynamikę Sejmu. Reakcja Tuska ujawnia, że lider opozycji również odczuwa presję, co może wpływać na jego decyzje w kolejnych debatach. Z kolei wypowiedzi Boguckiego pokazują, że politycy coraz częściej są zmuszeni do mierzenia się z oczekiwaniami społecznymi i reagowania na nie w sposób strategiczny. To wszystko tworzy obraz sceny politycznej, w której każde wydarzenie ma wielowymiarowy wpływ na opinię publiczną, relacje między politykami i przyszłość kraju. Podsumowując, wydarzenia w Sejmie pokazują, że polska polityka wchodzi w nową fazę. Reakcja Tuska, mimo że emocjonalna, ujawnia presję, jaką odczuwają liderzy polityczni w obliczu oczekiwań obywateli. Słowa Boguckiego natomiast ujawniają, co naprawdę myślą miliony Polaków, oczekują konkretnych działań, skuteczności i transparentności. To połączenie emocji, strategii i opinii publicznej tworzy moment, który zapisze się w historii polskiej sceny politycznej i będzie analizowany jeszcze długo po zakończeniu posiedzenia.